No, patrzcie, jaka nowość. Tak wlazłam, bo mówię wyprzedaż, pewnie żadnych nowości nie wyczaję. A tu proszę bardzo. Także co, zostajemy? Zostajemy, nie? Ile ten zestaw? piętnaście złotych, tu są cztery elementy. Dobra, fajnie. Tak jeszcze patrzę, czy tutaj coś jest, ale, ale nie ma. Także witajcie, jesteśmy w Pepco na przeglądzie nowości. Macie chwilkę, patrzcie kawkę i działamy. dziesięć złotych te słomki, ale to chyba nie jest nowość. Hmm, ale zbliżyłam. Dobra, jeszcze chwilę tu zostałam, bo chyba nowy kolor się pojawił. dziesięć złotych. O, i nawet jeszcze jest zielony. Nowość czy nie? Piszcie. Może i nowość, ale nie mam pewności. Dobra, szukam dalej. A, i szczypczyki jeszcze do zestawu. Te szczypce pięć złotych. Szare? Szare były. Okej. Idę szukać, nie? Może coś znajdę, może nie. Mam nadzieję, że tak. Dobra, mam jeszcze keksówki. I te keksówki dwadzieścia pięć złotych. Też nowość. Mhm. Takie różowe, w sensie tutaj, nie? O. I? I to, i, i to tyle, <laughs> chciałam powiedzieć. Dobra, jeszcze jest nowość na ściereczkach. O, dobra, jest jak nic. Trzy sztuki. Mhm. Za dwanaście złotych. Tak? Tak. Te znamy, nie? A te nowość jak nic. No to jednak coś tu się wyczai, fajnie. Okej, idę dalej. Jeszcze tą rękawicę, ale nie. A tak, jednak tak, do tego zestawu, zobaczcie. Nie zdejmę, nie, bo potem nie zawieszę. sześć złotych. Mhm. Do tego zestawu. Dobra, idę dalej. Szybkim okiem na kubeczki, ale... O, chociaż może ten tutaj. dziesięć złotych. Mhm. Wow. Tace wróciły. Fajne są te kolory tych tac. dziesięć złotych? Nie, dwadzieścia. Gdzie dziesięć? Babo. <laughs> Okej. Tak jeszcze... O, dobra, jeszcze tutaj widzę jakąś nowość. dwanaście złotych. Mm. Patrzę tu, a zobaczcie, jakie tu są nowości. No, dla mnie nowość, nie wiem jak dla was. Za dwanaście złotych. Ładny kolor, mega. Jeszcze taki jak coś. Taki szybki przeglądzik do kawki w niedzielę. Przy okazji cudownej niedzieli wam życzę. Piszcie, co tam porabiacie. Może te, takie kwiatowe.
piętnaście. Tego nie ściągam, bo, bo mi gruchnie to, nie? Nie kuśmy losu. <laughs> Okej. O, jeszcze tutaj taki malutki. dwanaście. A w ogóle jutro niedziela handlowa. Zamierzacie skorzystać z otwartych sklepów? Piszcie. Ja się raczej nie wybieram. Nowość? osiem złotych. Widać, jaki to jest słonecznik, taki ala kwiat. Okej, dobra. Idę dalej. Tu nic nie ma. Dobra. Zmieniamy alejkę. Proszę, wróciły te chlebaki. One się mocno podobały, no nie? Podejrzę tylko cenę sześćdziesiąt złotych. O, jeszcze taki termosik. W sensie termosik. Babo. Za... Gdzie to jest cena? dwadzieścia pięć złotych. O. I jeszcze taki. Patrzę, że tu termos, nie? To jest termos? Nie, to po prostu też jest butelka termiczna. Dobra. To nie było tematu. dwadzieścia pięć. Jeszcze coś takiego. A, to jest w ogóle zakręt. To jest chyba termos, co? No nie wiem. trzydzieści. Tak się, tak, tak wygląda, nie? Jak gdyby. To jakie uszy. <laughs> To chyba nie jest nowość. Tak, to już są... Nie, to też są butelki termiczne. A, i nie widzę, także robimy jak wybaczcie, ja nie widzę. Piszecie w komentarzu. Patrzcie, ile tu w ogóle butelek przybyło. Jakie kolorki. piętnaście, tak? Jakie to małe te, te literki, te cyferki. Okej, idziemy dalej. Dobra, jest na podkładkach, ale oprócz tej zielonej tutaj nie widzę żadnej nowości. Gdzie tu jest cena? dwanaście złotych. Dwie sztuki, nie? Nowość chyba tak. Ten kolor w sensie. Chwila na, na zasłonach i w zasłonach, na firanach. Nowość? sto czterdzieści na dwieście sześćdziesiąt, dwie sztuki za osiemdziesiąt złotych.
Mhm, chyba nowość. Poduszki, ale nic tu nie widzę. Z nowości. Nic, nic, a nic. I na zasłonach? Może tutaj ta? Nie, ja już ją pokazywałam. Może nowy kolor. sto czterdzieści na dwieście, dwie sztuki za sześćdziesiąt złotych. Mhm. O, wróciły te chodniczki. Takie zwyklaczki. Za siedem złotych. Wymiar czterdzieści na sześćdziesiąt. Dobra, chwila na ramkach. Coś tutaj widzę. Czy to jest nowość? Bardzo możliwe. Już podejrzymy sobie cenę. dwadzieścia pięć złotych. Mhm. Ewentualnie jeszcze coś takiego. O, chyba nowość. Za piętnaście. Jeszcze tutaj widzę coś. Mhm. Dwie dyszki. A jeszcze jest w ogóle mniejsza wersja. O. Za dwanaście. Dobra, jeszcze widzę taką ładną donicę. A ja już ją pokazywałam chyba. siedemnaście złotych. O i teraz już przypomniałam, że muszę podjechać do Action po skrzyneczkę na moje zioła. Także jeszcze sobie podjedziemy do Action dzisiaj. Tutaj nie widzę żadnych nowości, także idziemy dalej. Jest nowość jak nic, taki ładny kocyk, narzuta sto osiemdziesiąt na dwieście dwadzieścia za siedemdziesiąt złotych. Widać ten wzór? Widać. Co myślicie? Ładny kolorek, nie? Bardzo ładny. Czy coś jeszcze? Nie. Okej. Ale zawsze coś. Jeszcze chwilę na łazienkach. Widzę nowy chodniczek. Już wam pokazuję. O, taka szarość. Ładna ta szarość. Za dwanaście złotych. Wymiar pięćdziesiąt na siedemdziesiąt. Ładne, co? Niestety nie jest podgumowane. No i co? I chyba tym sposobem doszliśmy do końca, bo tak przeleciałam po całości. Na hitach nic nie ma. Także wszystkie przeglądy aktualne mocno. Ta wielka wyprzedaż teraz w Pepco, także warto skorzystać. dziesięć złotych. Nie wiem, czy to nowy kolor. I co? I przyjdziemy w poniedziałek. Okej. Nic tu już nie widzę. No w sensie te kolory, ale to bez sensu pokazywać, nie? pięć złotych jak coś. O, Nowość, to też nowość, też nowość, tam nowość. Ale to tylko papierek, nie? Mało istotny. Dobra, to kończę. Życzę Wam cudownej niedzieli. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. O, jeszcze przyszłam po osłonki. Po ile są? pięć złotych. Ale nie taki kolor. Chciałam białe. To muszę gdzieś indziej poszukać jeszcze. W innym Pepco albo w Action, jak pojedziemy właśnie tam pod dostatkiem tych osłonek było. Dobra, to kończę. To już się nie łączy. <laughs> Dobra, idę. Czy wlazłam na zabawki, a to takie ślepia. <laughs> Jaki ekstra. Jakie zęby w ogóle. Ile ty kosztujesz, panie dinozaur? sześćdziesiąt złotych. Fajny, nie? <laughs> Świetny. Dobra, kończę. Cześć. Tu jeszcze jaki pan rak. Grający. czterdzieści złotych. Okej. Idź kobito. Idę. Cześć. Jeszcze nie, bo do tych osłonek, które są nowością, wjechały o, takie większe osłonki za dwadzieścia złotych. Okej. Teraz to już naprawdę wszystko. Fajne są te osłonki, nie? Ładne. Fajnie światło odbijają. Tu ile w ogóle tych do sadzenia, ale kupiłam wczoraj w Pepco, nie? Także będę sadzić. Kupiłam sobie oregano i, i bazylię. O, jeszcze rzut oka na wyprzedaż. Minus pięćdziesiąt procent. Bardzo dużo wieszaczków. Bardzo dużo dziecinnych rzeczy na wyprzedaży, także warto skorzystać. Cześć. W takim zagajniczku sobie siedzę na kocyku. Fajnie, nie? Uciekam przed wiatrem, trochę wieje. Plaża pusta. Tam trochę przy brzegu. No i tu mam lokatora jeszcze obok. <laughs> No wcisłam się, nie? W grupie raźni. <laughs> Ojo. Dobra, nie gadaj, babo, bo cię stąd wyrzucą. Każdy tu przyszedł odpoczywać, a nie słuchać twojego gadania. Ale fajnie. O. Mega, nie? Dobra, zostawiam was z tym widoczkiem. Dzisiaj niedziela, jak coś, a wrzucę to w poniedziałek.
Ale ciepły piaseczek. No i róża musi być, nie? Opa. Tu jest tak trochę dziko. Zobaczcie. Fajnie na tej plaży. Pan na leżaczku, to nie będziemy kręcić, nie? I jaka miejscóweczka. He? I lacz. <laughs> W tyle. Serio? Nie mogę się rozstać z tymi moimi laczami z Sinsaya. No. Bardzo wygodne. Dobra, zabiorę może jeszcze mi... Tak się rozłożyłam, no to w sumie się wcięłam w miejscóweczkę komuś. <laughs> Ale to nic. Piszcie, co tam porabiacie.